Musimy powiedzieć wam prawdę. Od cukru kręci mi się w głowie, bo nagrywamy drugi odcinek z rzędu słodyczy.
O, nie chciałem tego mówić, bo się oparłem i mówię, ty, no nawaliłem się, ale przecież jadłem tylko rzeczy z Action.
Tak. No. Tak? Też to czujesz?
<laughs> No, a mówię, nie, no bądź twardy, sztaba, zjadłeś trochę cukru, bez przesady.
Pierwszy odcinek jedzenia z Action jest nagrany i lecimy dalej, żeby tyć tylko jeden dzień, a nie codziennie, bo po prostu to jest jakaś masakra. W ogóle Action się turbo poprawiło w słodycze i w ogóle w przekąski. I zobaczymy, bo mamy jeszcze tego więcej, zobaczymy, czy to nadal będzie trzymało poziom, tak jak w odcinku jeden. Ja jestem turbo nakręcony i chociaż sztaba jest już spaśnięty i ja jestem jeszcze bardziej, no namówiliśmy się na jeszcze jeden odcinek, także lecimy, panie Sebastianie.
Uuu, grube się wylosowało na początku.
Kamerę.
Warheads. Słodycze kwaśne o smaku owocowym.
Widzę, że są w ogóle czerwone i zielone sztaba. dziewięć dziewięćdziesiąt pięć.
Coś tam pachnie, nie? Ale takie jakby z wody by się wyciągnął.
Jezu.
To ma być kwaśne?
Ale lepiej zęby.
Jakby się klej na gorąco, tylko że zimny i, i smakowy.
Zimny klej na gorąco. Uh-huh. Nie ma co się rozwodzić.
Konsystencja nietrafiona.
Nie, jest po prostu... W ogóle mam to w zębach.
Daję trzy.
Ja daję, nie wiem, ja daję dwa, po co mi to w ogóle? To tego nie kupujemy, lecimy dalej.
O, tak, ja to pamiętam. To mam nadzieję, że to będzie pyszne.
Co to? Pokaż, muszę wpisać. Uuu, poleciałeś.
Ej,
dziesięć dwadzieścia dziewięć.
chrupie!
Nienawidzę białej czekolady. Ale to są tak chrupiące te, co są w czekoladzie czarnej, te kulki.
Ale jakbyś jadł samą białą czekoladę, to się nie da, bo to jest paskudny tłuszcz. Ale w tym zestawieniu im się udało stworzyć fajną, chrupiącą, słodką przekąskę.
Mhm. O Jezu. Mm, mm.
Najgorsze, że rozpędzasz się.
Mhm.
Że niby delikatnie, patrz, cztery.
Weź cztery, weź cztery naraz, proszę cię. Mhm.
No.
Mm.
Kurde, dobre.
Pycha.
Dobre.
Bardzo dobry worek. Na palcach. Trzy, cztery, osiem.
Osiem, bo biała czekolada nie może mieć więcej, bo nie ma czegoś takiego w ogóle jak biała czekolada, zacznijmy od tego.
Mhm. Tak. No dobra, lećmy sztaba dalej. Na razie jest nieźle. U.
Kurde, coś ciężkiego wziąłem.
O, dawaj, zjemy wszystko.
Pewnie będą jakieś ciacha.
O nie, to jest stary Action.
O Boże!
To są te...
Gąbkowe takie, biszkoptowe napuszone.
Ale ten może być... Mhm. Ale ja ci powiem tak, sztaba. Ja ten uważam, że może być lepszy, bo jest w czekoladzie, więc to jest zawsze plus, nie?
Że tylko ym, środek nieważny czekolada może uratować.
Tak, no, może uratować. A,
Myślę, że twardsze.
tak.
Czy jeszcze więcej powietrza?
Miękkie. Nie, nadzienie.
Ja też wezmę tutaj, gdzie więcej czekolady. I ten posmak takiego, ale alkoholu.
Mhm. Ale dobra, bo to chciałem zhejtować. A to jest najlepszy z poprzedniego odcinka i z tego, z tych biszkoptowych według mnie.
No ale...
Smakuje mi. A.
Ale nie czujesz tego posmaku tego biszkoptu takiego nasączonego czymś?
Bo one są, one są nasączone alkoholem, żeby się chyba nie psuć. Ej, ale mi zasmakowało. To ocena.
No.
trzy, cztery. Ja dam siedem aż.
Yy, cztery.
Wow.
Następne!
Kurde!
Chyba żartujesz.
Muszę drugie takie znaleźć. Pomieszane rzucać.
Energetyczne gumisie.
A, a jak... Nie, ty masz energetyczny, tu jest z kofeiną, a ja mam high protein.
No weź mnie w takich rzeczy.
No nie mówię ci, bo tak jest napisane!
Gu- gum jest. Ty, no takie rzeczy są?
Żelki, białko, energia.
O Boże.
Nieważne, które kupisz. siedem złotych.
Ale rozwalony mózg. To pachnie sosem bazyliowym.
Nie.
Tak.
Nie, takie słodkie coś pachnie.
Słodki sos bazyliowy.
Yy, taka marmolada.
O, słyszysz jaki twardy?
Czyli twarda, no.
Na maksa. Fu. Ej, co, wiesz jak to smakuje? Ale gówno.
Dawaj kofeinę.
I te są miękkie.
Czemu jest tak dużo żółtych? A tak mi się wyciągnęło.
Ale te są już miękkie, jak normalne.
Ty, ale masz rację. osiemdziesiąt miligramów na sto gramów.
Czyli jak zjesz tą paczkę, to jakbyś wypił dwusetę Red Bulla.
Sprawdźmy to.
dwieście pięćdziesiąt.
Tak, czyli osiemdziesiąt mililitrów kofeiny. Kofeiny, nie kawy. Kofeiny. To rzeczywiście może dawać energię.
Oceniamy. Trzy, cztery.
dziewięć.
Chyba oszalałeś.
Dla tych.
Ty jesteś chory?
Znajdź mi produkt, który ma osiemdziesiąt miligramów kofeiny w stu gramach, jest dobry, słodki. Nie lubisz yy, żadnych energetyków, nie smakują ci.
Nie.
A to jest żelka. No Boże, co żem wyciągnął.
O Jezu, znowu te gofry.
Najbardziej kolorowe opakowanie. Aaaa! Dawaj, Candy Floss.
Co to w ogóle jest?
No wata cukrowa, nie?
Nie. O nie.
Jak sprzedać watę cukrową ciut drożej? Ale spróbujmy.
Ale dobre. To jest szok. To jest pyszne.
Jest lepsza niż zwykła wata.
Yy, nie mogę uwierzyć, coś jest ze mną nie tak, sztaba.
Ja nie przepadam za watą cukrową, ale to bym, to bym jadł.
Ja też nie. Chyba przez to, że tak sprasowana jest pyszna.
Ile to kosztuje? Candy Floss Bubble Gum. siedemdziesiąt gramów, cztery sześćdziesiąt dziewięć.
Trzy, cztery.
A, dam siedem. Jak to siedem było? siedem. <laughs> Albo tak.
Ja daję osiem. Pyszne.
Ja dam siedem, tak. Ale nam cukier dojebał.
Ty, ale normalnie jestem jak pijany.
Ale super, bo na legalu można tak jechać.
Mhm.
O! O! I wracamy do zdrowych rzeczy. Protein bar.
Dwa te same smaki. dziewięć tłuszczu, dwadzieścia trzy węgli i szalone protein osiemnaście. Nie jest źle. Coś tam można z tym zrobić.
Żelki miały dwadzieścia.
Wygląda?
Ordynarnie i zwyczajnie.
O Boże. Ale coś czuję, że będzie hardcorem. Kroił się ciężko.
Ale tutaj coś nie leży.
No, to,
Gdzieś został popełniony błąd.
to jest jak niewyprodukowany produkt.
On zszedł z produkcji przed końcową fazą.
Mhm.
Przed fazą smaku.
<laughs> Właśnie o to mi chodziło. On jakby ktoś na razie postawił na formę, na strukturę, tak, ale zapomniał.
Tak. Na składniki.
Można mu zarzucić wiele, ale nie można mu zarzucić smaku.
Tak.
I to jest plus, bo nie można mu wtedy nic zarzucić. Ocena?
A, ocena to trzy.
Ja mu dam cztery. Lećmy dalej. O, dobrze, sztaba.
Nie. Mamy Passion Martini Cocktail Flavor.
O moi, mo, mojito dla mojej świni. Mojito, mojito zero.
zero procent alku.
Dawaj szklaneczkę. Kurde, dobre. Nie, będzie, nie będę po to sięgał, ale mógłbym to wypić. Taka mięta z limonką. A, to jest martini teraz, mam drugie. O smaku wanilia marakui.
Kiedy martini smakuje wanilią marakują?
Ale pachnie nieźle, inaczej.
A nie, no to już pachnie y, owocem. Picia, no.
A to jest trochę taka marakuja z mydłem.
No właśnie jest taki posmak, taki...
Mhm. Mydlany chyba sztaba. Ale spróbujcie, spróbujcie dlatego. Ja nie, nie hituję.
No, no to takie, takie mojito le, lepiej dla mnie.
Dobra, mojito, ocena dla mojito. trzy, cztery, pięć.
Sześć.
Ocena dla marakui. trzy, cztery, cztery.
Pięć.
To jest dobry moment, bo jest coś do popicia. Krzysztof!
Powiem wam, że zacnie ten stół wygląda.
No, bo widzisz, że słodko, nie?
No ale imprezowo. Ale powiem ci, że takie w zalewie żelki. Chyba wasze alkożelki trochę. O, ale się klei. Nie da się gryźć.
Poważnie?
No przykleja mi się do zęba, nie mogę gryźć. Gdyby nie to, że się nie żuje tragicznie, to by były dobre.
To co im dajesz?
Pięć. Dalej.
Kartę.
Stracciatella. Mmm. Pyszne.
A weź teraz cztery.
Naraz.
A czemu?
Naraz.
Mmm. Ale dobre. Pyszne.
Bo w środku jest chrupiące.
Mmm. Dla mnie to tak kitty cat delikatniejszy. Mm. Mm.
Ale ten dla ludzi czy ten dla kotów?
Ki, ty, Kitty Cat. Czego zapomniałeś?
Oceny. Bardzo wysoko. Yy, dziewięć. Namoczone rumem. Mm. Mm. Za bardzo namoczyli w czymś. Ten rum mogliby dać kubański, a dali jakiś taki z niższej półki.
A dali kuźwa ocet spirytusowy.
Nie, tutaj no na zachętę damy im sześć. No.
Ciasto.
Wełna mineralna. <laughs>
Aż co?
Nie wiem, że to się kroi. Ale fajnie, ale wchodzi. Jak nóż w masło. <laughs> Ale się rozpada. Wiecie, że ja nie lubię waty cukrowej. Co ciekawe, to jest wata cukrowa. O! Niestety, przykro mi panowie, beznadziejne. Ale już tłumaczę, już spieszę z odpowiedzią. Jest, ja jestem...
Nikt nie pytał! <laughs>
Ja jestem... Ja jestem sobie oficerek, mam buziunię jak cukierek, która panna chce cukierka, niech całuje oficerka. Za słodkie.
O Boże! Wujek, przestań!
Wujek!
Słuchajcie, ja wam powiem tak o.
Już wam tłumaczę. Do Biedronki przyszedł żuk. W okieneczko puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuka, czego pan tu u mnie szuka?
Nie, bo to chodzi o słodkość, że ja jestem słodki, jestem łasoch na słodkie, uwielbiam słodkie i bardzo, wiecie, jestem... A, ja przechodzę przez alejki, mam dwa kilo więcej słodyczy, ale to jest dla mnie...
W kieszeniach.
<laughs> Nie, kilogramu!
Człowieku, zapłać za nie.
Ale to jest za słodkie, to niszczy moje wewnętrzne kubki słodyczy. To jest tak agresywna słodycz, ten cukier jest taki patocukier i on mnie tak atakuje, że jest niedobry, aż przesadził.
Przyznam, że...
Jesteś patu cukrem!
Dobra.
Dla mnie dwa. Kolejny żel, lek. To jest Haribo? Czy oni tak wszyscy te misie nieudolnie? Dlaczego miś? Dlaczego misiu jest żelkiem, a nie żyrafa? <laughs> Grejpfrutowy, twardy żelek, ale smaczny. Tylko strasznie mały, się ciężko go przerzuca w buzi, grozi zadławieniem.
<laughs> Ja pierdolę. Co dajesz?
Ale daję, bo grejpfrut był dobry. Mm, pięć i pół, sześć. Dobry.
Dobra, to bierz drugiego.
O! No. Wsadziłem rękę.
No.
On ma chyba ksylitol. <laughs> Nie, bo taki posmak cukru dziwny, ale... Mhm. Ten wygrywa. Ten ma sześć. Nie, ale... O! No tu jest taka ciężka ta czekolada po zapachu. To jest dla mnie taka czekolada mikołajowa. Ona ma te takie w sztyfcie Mikołaje. Mm.
W sztyfcie.
Mm.
Ja pierdolę, ja tak siedzę z boku, ja nawet się już nie odzywam pięciu minut.
Mikołaj w...
Ja całe, każde twoje zdanie, Mikołaj w sztyfcie.
No, te takie twarde, te takie małe.
W sztyfcie to jest Old Spice, człowieku.
Szminka. Mm. Mm. Czuję białko, ale takie, to nie jest markowe białko, ale taki baton <clears throat> kupił, zjadłbym, zjadłbym, o tak. Ale nie wiem co, bo smak jest taki bezpłciowy, tak? Nie mogę go porównać ani do zdrowego, ani do złego. Ale...
Mamy dokładnie te same obiekcje, że największą zaletą tego jest brak smaku, bo nie możesz ani skrytykować, ani pochwalić.
Tak? No, <laughs> czyli na plus, no to jest taka piątka, no.
Mm. No bo nie...
To jest mojito, ale pyszne. Mm. Mhm. Bardzo dobre.
Zgadnij, ile ma procent alkoholu.
Czego? Niemożliwe. Nie ma takiej opcji.
Bardzo dobrze, znasz się jednak na rzeczy.
Mango. Coś tutaj ukrywają pod tym karakują, marakują.
Karak.
<laughs> Wypiję, ale to jest smaczniejsze, jeżeli mam wybór. To jest zdecydowanie wygranie.
Z marakuja i tam jest napisane w opisie, że z wanilią, nie?
No, wanilia jest egoistą w ogóle, stwierdzam, bo wanilia w pojedynkę jest super, ale jak się ją gdzieś właśnie wmiesza w plan, to ona taka nie wie już, co ma zrobić ze sobą i psuje. Psuje narrację.
Kiedy jadłeś samą wanilię?
W wydaniu. No to to jest dla mnie yy, dziewiąteczka. Przepraszam. A to jest dla mnie słabo.
<laughs> Sztabuś ma jeszcze dwie rzeczy, które musiał zrobić i dwie rzeczy tam.
Okej.
To dawaj, Sztabuś, to co musiałeś. O.
A! Jakieś pikanteria.
Ciężki kubek jak cholera.
O matko.
Ale wsiąkło.
O kur...
Co się stało?
O kurde.
Ostry?
O, bardzo. O, jebaniutki.
Ale na początku nie czuć.
A. <coughs> On tak zawsze robi.
On sobie tam...
O!
On sobie dochodzi chyba. Albo ja nie mam.
A.
A! Nie.
Ale ta woda czy co?
Pokaż. Ale powiem wam szczerze, jakby ktoś to lubi, ale dla mnie to jest jakiś... Jak ty to tak zjesz, to jest jakiś chory.
O Jezu, nie. Bardzo ostre.
Sztaba, oceniaj, bo dla nas to jest zbyt wielki hardcore.
A, dobra.
Oceń to po prostu.
No.
To jest troszeczkę, nie wiem, można powiedzieć, że Vifon Plus, ale tu nie ma jakiegoś niesamowitego smaku, jest po prostu pikantne. Ja dam siódemkę tutaj. No dobrze, to co, następne?
Trzeba, no.
Tak.
Tak jest! Już teraz.
Uuu, Brain Blasters!
Uuu!
Dawaj po kwaśniaku.
Tak mogę powiedzieć. Tylko że one są w złej postaci.
Jakie to jest ciężkie!
Jest, no.
sto czterdzieści cztery.
Ty no poczekaj, ale to ma jeden w skali kwaśności.
Buforta. Tylko jeden?
Na pięć. To jest jakiś cipek.
Tak.
Najgorsze. To jest najgorszy produkt dzisiaj.
Jedyneczka. Nie, dwóje, dwójeczka.
No, dwa. To jest kwasek cytrynowy, jakby dać do niego kroplę wody i on się skleił i zalać go cukrem.
Mm. Mhm.
Jak masz dużo buzi i nie gryziesz, tylko dajesz im popływać, to fajnie. Ja daję piąteczkę.
O!
O nie, to jest sko...
O fu.
O!
O.
No właśnie widzisz, to jest takie o,
I...
O, miło.
ale tego nie... To jest, to jest ozdoba na torta, ale tego nie jesz.
Na, na
Ty, ale pachnie ciastem. Dobra, ja jestem ciekawy tego, serio, po zapachu. Ej, jakie miękkie, jakie żeli belli! <laughs>
Jelly Belly! No marshmallow, no.
O, to jest bez sensu.
Mhm.
Oj, gówno.
Szczerze to Haribo to było dobre.
No, to jest marshmallow.
O Jezu, jak nie pasuje ciastko do marshmallow.
Nie, ta posypka rozpierdala.
Mhm.
Wszystko, Jezu, jakie gówno.
Mmm, mi smakuje.
Ja pierdzielę, ale mieliśmy strzał.
Nie, dobra, cztery, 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 no, no, jest to tak.
Straszne. Ale mi się w głowie, krę... przysięgam, że mi się kręci w głowie.
No jest to słodko.
Czy my jednak trochę nie jesteśmy tacy?
No właśnie, bo to o to chodzi. Pobite gary.
Dobrze, kochani, to były wszystkie produkty. Jakbyś miał wybrać trzy, które byś kupował.
To jest dla mnie jeden. Stracciatella.
Tak, super, dla mnie też.
I to mojito. <laughs> Dwa.
Ja wam powiem szczerze, ja do tego mojitu dorzucam jeszcze, no, ale nigdy jej nie zjem, ale szczerze, rozwaliło mi czaszkę, bo w poprzednim wszystko było zajebiste.
O ja! Jak trzeciego, trzeciego nie mam.
Nie to, że się najedliśmy, tylko było naprawdę dobre.
Mhm.
Musimy nagrać trzeci odcinek, bo jest totalny mindfuck.
No.
Pierwszy były dziesiątki, dziewiątki, pełno ósemek.
Tak. Tak. Wysoko, no.
Zobaczcie pierwszy w ogóle odcinek. W drugim nie możemy wybrać trzech. A ja w pierwszym wymieniłem trzy, jeszcze dwie, bo te, no...
No, nie można. I jeszcze no, brakowało byś dorzucił, tak to prawda, no.
Ale jaja.
No, niestety.
Pamiętajcie, to czyli jak ja mam nogę w zimnej, a ty w ciepłej, to razem mamy w letniej. Czyli na razie średnio w Action.
<laughs> Tak.
Tyle.
Z dwóch.
Co jest ważne, kochani, będziemy wam turbo wdzięczni. Krzysiu będzie wam turbo.
Też.
Krzysiu, ty poproś ich ładnie, bo trochę wam chcemy podziękować i poprosić.
Ale powiedz, o, powiedz, o co mam poprosić.
No o to, jak jest ważne dla algorytmów.
Aha!
Like, subskrypcja i komentarz.
Je vous aime comme la rose, mais la rose un jour et toi toujours. No. <laughs>
<laughs> Weszło!
Wow!
Weszło, kurwa, weszło!
Że ma, że ma pleże żur, że ma rozpęd dur.
Like, ciemno, subskrypcja, oglądajcie i do zobaczenia!
Ja.
Woo!